Justyna jest coraz bardziej załamana i przytłoczona kłamliwą plotką na jej temat. Nie rozumie, dlaczego ktoś ją upokarza. Bardzo zależy jej na tym, żeby chociaż Filip, z którym umówiła się na randkę, nie uwierzył w kłamstwa na jej temat.
No słuchaj, ja chciałam się spytać, czy to kino jest jeszcze aktualne w weekend?
A, nie, raczej nie.
A co, coś ci wypadło?
Nie, wiesz co, po prostu mnie nie obchodzą takie dziewczyny jak ty.
Jakie dziewczyny?
<laughs> Sama wiesz.
Nie wiem, o co chodzi.
No takie, które lubią się zabawić na imprezie.
Ale Filip, to jest tylko plotka, przestań. Uwierzyłeś w to? To nie jest prawda.
No tak, tak. Cała szkoła przecież o tym gada.
No i myślisz, że mi jest z tym miło?
Wiesz co, trzeba było myśleć, zanim poszłaś z tymi kolesiami do łóżka.
Ale Filip!
Cześć!
Wszystko okej?
Nie jest okej! Nienawidzę tej szkoły, nienawidzę was wszystkich! Chcę się zabić!
Ale co się stało?
Mam tego wszystkiego dość!
Co się stało? Ej! Ej!
Zabiję się! Mam tego dość!
Puść mnie, co się dzieje? Justynko, dziecko kochane. Dziecko, spokojnie. Spokojnie, proszę cię.
Nie, nie, proszę nie podchodzić.
Proszę cię, dziecko, daj mi to, proszę. No, powiedz mi, co się dzieje?
Wszyscy myślą, że jestem dziwką, a ja nic nie zrobiłam.
Spokojnie, kochana. Chodź, chodź, chodź. Wyrzuć to i y, powiedz woźnej, żeby to posprzątała.
Justyna jest roztrzęsiona i nie może przestać płakać. Wicedyrektor szkoły Maria Borkowska chce z nią porozmawiać na osobności i dowiedzieć się, co dokładnie się wydarzyło.
No, nie zaglądajcie tu. Powiedz mi. No już, spokojnie, powiedz mi, co się stało?
Wszyscy myślą, że jestem dziwką, a ja nic nie zrobiłam.
Co za okropne słowo. Czemu oni tak okropnie o tobie myślą? Powiedz mi.
Bo jeden chłopak wrzucił na fejsa takiego posta, że niby spałam z dwoma innymi chłopakami, a to nie jest prawda.
No ale którzy to chłopcy?
I tak nic im pani już nie zrobi, bo oni usunęli tego posta i udają, że niby jestem wariatką i go nigdy nie było.
No ale powiedz mi, skąd wzięło się to kłamstwo?
Nie wiem, ja ich w ogóle nie znam. Nie mam pojęcia, o co chodzi.
Już dobrze, już, już. Ale słuchaj, jeśli mi nie powiesz, którzy to są chłopcy, to ja nie będę mogła ci pomóc, rozumiesz?
A, ale mi już nic nie pomoże. Jestem skończona w tej szkole.
Przede wszystkim musisz się uspokoić. Chodź, kochanie. Chodź, pójdziesz do mnie do gabinetu, tam sobie uspokoisz się, czegoś się napijesz, tak? No już, już dobrze. Nie płacz, kochanie.